siedemnastego maja podczas Nocy Muzeów ruszy nowy wrocławski projekt Kod Kultury Miasta. Program opracowany i realizowany przez Wydział Kultury Urzędu Miejskiego Wrocławia zakłada upowszechnienie dostępu i zwiększenie poziomu uczestnictwa mieszkańców miasta w kulturze.
Kod Kultury Miasta jest projektem nowatorskim w skali kraju. E, Polega on na tym, że operujemy kodem Q R, który jest nośnikiem informacji.
Kod Q R znajduje się w specjalnej karcie lub w aplikacji na smartfonie. Posiadając ten kod, użytkownik otrzymuje konkretną liczbę punktów za każdorazową wizytę w muzeum, teatrze, kinie czy galerii.
Punkty można później wymieniać na tańsze bilety, na zniżki, na zniżki na książki w tajnych kompletach, na tańsze bilety w Nowych Horyzontach, na bezpłatne wejściówki na koncerty. Do uczestnictwa w programie zaprosiliśmy wiele instytucji miejskich, jak również marszałkowskich czy ministerialnych. Są wśród nich wszystkie muzea miejskie we Wrocławiu, jest Opera Wrocławska, Teatr Kapitol, B F Impart, Księgarnia Tajne Komplety czy Kino Nowe Horyzonty, jak również wszystkie teatry. Projekt jest długofalowy, będziemy zapraszać kolejne instytucje, które oferują najwyższej jakości rozrywkę i kulturę w tym mieście.
Nośnik kodu Q R w formie karty i aplikacji, a także korzystanie z systemu są całkowicie bezpłatne. Więcej informacji znajdziemy na portalu w w w kropka wroclaw kropka p l.